Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Ostatnio robiliśmy, yy, omawialiśmy kwestię opalania się, jak to powiedzieć w sposób naturalny w języku angielskim, a dzisiaj porozmawiamy sobie o pewnych problemach, jakie wiążą się z opalaniem, czy yy, jak wyrazić yy, fakt, że na przykład słońce mnie spaliło. My tak powiemy, tak, że słońce mnie spaliło, albo na przykład, nie wiem, mam spalone plecy czy tam barki. Jak to powiedzieć w sposób naturalny? Oczywiście będziemy mieć co najmniej kilka sposobów. Ja zaproponuję wam dzisiaj trzy. Na początek zaproponuję wam rzeczownik. Nieraz wam mówię, że Anglicy kochają rzeczowniki, tak? Nie popatrz, czyli nie look, tylko take a look, weź spojrzenie. To samo było z opalaniem się, tak? Te, y, tam było akurat get, get a suntan, zdobyć opaleniznę. I tutaj też użyjemy czasownika get, no i właśnie rzeczownik popalenie słońcem, coś takiego. Czyli mamy zwrot get sunburn i ten sunburn tutaj jest rzeczownikiem. I uwaga, w, w odmianie brytyjskiej jest niepoliczalne, czyli powiem get sunburn. Natomiast Amerykanie traktują sunburn jako rzeczownik policzalny. Czyli Brytyjczyk powie get sunburn, a Amerykanin get a sunburn. Więc jeżeli chcę powiedzieć teraz w czasie przeszłym, na przykład, że nie wiem, słońce spaliło mi plecy czy tam barki, to powiem get w czasie przeszłym got, czyli I got sunburn on my shoulders. Natomiast Amerykanin I got a sunburn on my shoulders. Mogę teraz użyć tak, powiedzieć tak ogólnie, a spaliło mnie. I yy, użyjemy tutaj jakby strony biernej, zostałem popalony, ny na ne, ty, ta, te. Z tym, że tu będzie kolejna znowu różnica, bo tak jak mamy palić burn, Amerykanie zwykle go traktują za regularny, czyli w czasie przeszłym jest burned, natomiast w odmianie brytyjskiej jest nieregularny, czyli mamy t na końcu. Czyli spalony to będzie sunburnt po brytyjsku, sunburned po amerykańsku. Czyli powiem, zostałem popalony i znowu got, get w czasie przeszłym, czyli got, czyli I got sunburned albo I got sunburnt po brytyjsku, na przykład wczoraj. I trzecia wersja, yy, również powiemy, że coś tam zostało popalone, tylko powiemy od razu, jaka część ciała. Czyli nie zacznę od I, tylko na przykład od moich barków. I powiem na przykład my shoulders got sunburned. Moje plecy zostały popalone. Oczywiście naturalnie też będzie określić, w jakim stopniu zostałem popalony, czy troszeczkę, czy bardzo. I tutaj powiemy na przykład I got a bit sunburned, czyli troszeczkę zostałem popalony, albo I got badly sunburned. Badly, źle, paskudnie, coś takiego.
Co ciekawe, nawet jeżeli ktoś w tym momencie cierpi, na przykład leży, nie wiem, nałożył sobie kefir, bo podobno pomaga i ktoś się pyta, co ty masz kefir na plecach? I ktoś powie, no spaliło mi plecy. Aż się prosi, żeby użyć present perfect. Zadałem to pytanie native speakerom i Brytyjczykowi, i Amerykaninowi, czy oni by tu użyli present perfect i oboje niezależnie powiedzieli, że niestety nie. Po prostu to nie działa w present perfect, nawet jeżeli mamy ewidentny związek w teraźniejszości. Więc zapytałem, jak to ująć, jakby to ujęli i powiedzieli mi, że na przykład my shoulders are, czyli są, are sunburned. Tylko oczywiście z E D w amerykańskim i sunburnt w odmianie brytyjskiej. Oczywiście, jeżeli ktoś teraz ma problem i leży, nie wiem, z bólem pleców, no to może powiedzieć, zawsze, zawsze jak macie jakiś problem chorobowy i tak dalej, zawsze, tak mi się wydaje, że w większości sytuacji pasuje czasownik cierpieć. Oni kochają ten czasownik. Nie wiem, zamiast powiedzieć boli mnie głowa, to cierpię na ból głowy i tak dalej. Czyli mamy czasownik suffer i suffer się łączy from, czyli można powiedzieć, że w tym momencie I'm suffering from sunburn, czyli cierpię e, ze, znowu, znowu rzeczownik, czyli ze spalenia słońcem. Tylko znowu w wersji brytyjskiej e, niepoliczalnej, niepoli, jako że niepoliczalnej, czyli bez e, a Amerykanin w wersji policzalnej. I może jeszcze jeden na, przy- przykład na sam koniec. Na przykład komuś powiem: Remember to tan slowly to avoid sunburn. Czyli pamiętaj, żeby się opalać. I tutaj użyję bezpośrednio czasownika opalać tan. Czyli remember to tan. Pamiętaj, aby się opalać slowly to avoid sunburn, żeby uniknąć popalenia słońcem. Dzięki.